Jest tyle wyzwań związanych z bezpieczeństwem na morzu. Pomyśl o jakimkolwiek z nich. Jakimkolwiek. A oni mu sprostają. Bezpieczna żegluga, bezpieczne statki i porty, bezpieczni ludzie. Wiele miejsc, wiele sytuacji, wiele zadań, ale jeden cel. Bezpieczeństwo. Polska Administracja Morska. Zawsze gotowa na nowe wyzwania. A wszystko zaczęło się od wielkiej miłości do morza, która w połączeniu z wiarą, wytrwałością i zaangażowaniem wielu wybitnych osób pozwoliła 100 lat temu rozpocząć budowę polskiej administracji morskiej. 2 kwietnia 1920 roku utworzono Urząd Marynarki Handlowej z siedzibą w Wejherowie pod kierownictwem kapitana marynarki Józefa Poznańskiego. Był to czas dynamicznego rozwoju administracji morskiej. Otwarto port w Gdyni, a z Wejherowa przeniesiono do Gdyni Urząd Marynarki Handlowej i przekształcono go w Urząd Morski. Działalność urzędu przerwał wybuch II wojny światowej. Po jej zakończeniu Polska uzyskała większy dostęp do morza, a także trzy duże porty, niestety zniszczone. Rozpoczęło się wielkie dzieło odbudowy. Powołano naczelny organ administracji morskiej, Urząd Ministra Żeglugi i Handlu Zagranicznego. Powstały urzędy morskie w Gdańsku, Szczecinie, w Koszalinie z siedzibą w Słupsku oraz kapitanaty portów wzdłuż całego wybrzeża. I choć polska administracja morska jeszcze wielokrotnie zmieniała swoje struktury i zasady działania, to od 100 lat przyświeca jej niezmiennie ten sam cel – bezpieczeństwo na morzu.
Do najważniejszych zadań administracji morskiej należy utrzymanie infrastruktury dostępowej do portów, co w praktyce oznacza, że to urzędy morskie budują falochrony i tory wodne po to, aby statki mogły do naszych portów zawijać. Oprócz tego chronimy brzeg morski, zapewniamy bezpieczeństwo żeglugi i monitorowanie ruchu statków. Aby te wszystkie zadania wykonać, w Urzędzie Morskim w Szczecinie pracuje 580 osób, które dzięki swojej pracy i poświęceniu zapewniają bezpieczeństwo i dostęp do portów polskich.
Chciałbym, żeby administracja morska była w dalszym ciągu postrzegana tak jak w tym historycznym okresie ostatnich 100 lat, żeby to wszystko było na poziomie takim, jaki wydaje mi się osiągnęliśmy. To jest poziom europejski, światowy. Nie mamy tutaj żadnych kompleksów w zakresie realizacji zadań, wymiany naszych doświadczeń.
W niektórych elementach jesteśmy o pół kroku do przodu, w niektórych idziemy razem z całą Europą i światem.
Sukces prowadzonych działań leży w rękach ludzi, których administracja morska ma w swoich szeregach. A jest ich prawie 1500. Pracują w dwóch urzędach morskich, w Gdyni i w Szczecinie, a zakres ich prac jest bardzo szeroki. Jedni na lądzie, inni na wodzie, ale wszyscy z pełnym zaangażowaniem, z wykorzystaniem nowoczesnych metod i urządzeń działają w administracji morskiej każdego dnia, by na 532 kilometrach polskiego wybrzeża było bezpiecznie, nowocześnie i ekologicznie. Administracja morska działa na wielu płaszczyznach. Od ochrony brzegów morskich po realizację wielomilionowych inwestycji związanych z poprawą dostępu do polskich portów. Przez 100 lat kurs wyznacza troska o bezpieczeństwo.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że administracja morska buduje największe inwestycje w Polsce. To są miliardowe inwestycje, które mają za zadanie rozbudowę portów, torów żeglugowych, a przede wszystkim zabezpieczenie funkcjonowania gospodarki morskiej.
Przez 100 lat administracja morska wielokrotnie zmieniała swoje oblicze. Ale jeden cel wczoraj, dziś i jutro był, jest i będzie ten sam. Bezpieczeństwo. Nieważne kim jesteś, co myślisz, skąd pochodzisz. To jest twoja Polska. Polska morska.